Piotr Wójcik, dzień dobry. Gościem MedExpressu jest dzisiaj pani Joanna Grochowska, wiceprezes Fundacji Synapsis, psycholog. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się w związku z tym, że kwiecień, kończący się już miesiąc, jest miesiącem świadomości autyzmu. Ten miesiąc został ustanowiony po to, żeby podnosić świadomość społeczną na temat zaburzeń rozwojowych. Moje pierwsze pytanie właśnie stąd się bierze. Czy dziś możemy powiedzieć, my jako społeczeństwo, w pierwszej osobie liczby mnogiej, że już sporo wiemy o autyzmie?
Ja myślę, że wciąż jeszcze nie. Na pewno ta świadomość i wiedza na temat spektrum autyzmu jest zdecydowanie lepsza niż powiedzmy sobie była trzydzieści lat temu. Ale e, wciąż jest tak, że przeciętna osoba często w ogóle nie słyszała o autyzmie, a jeżeli nawet słyszała o autyzmie czy o spektrum autyzmu, e, to bardzo często jest to oparte na mm, takich nieprawdziwych przekonaniach, na pewnych mitach, na pewnych stereotypach. Stąd wydaje mi się, że wszystkie działania, takie, które zmierzają do przekazywania wiedzy, podnoszenia tej świadomości, są niezwykle ważne, dlatego, bo im więcej my będziemy wiedzieć jako społeczeństwo, każda przeciętna osoba, tym lepiej będziemy w stanie zrozumieć osobę w spektrum autyzmu, lepiej je wspierać i myślę, że wtedy nam wszystkim będzie po prostu łatwiej.
No, spróbujmy więc właśnie porozmawiać o szczegółach. E, wiemy, że z autyzmem wiążą się zaburzenia komunikacji, interakcji z innymi ludźmi, też pojawiają się nietypowe zachowania. Czym są spowodowane te sprawy?
Tak do końca nie wiemy, jakie są przyczyny spektrum autyzmu. Wiemy i nazywamy to tak fachowo, że to są zaburzenia neurorozwojowe o podłożu genetycznym. Natomiast nie ma jednego genu, czy jednej grupy genów, która by była odpowiedzialna za to, że to spektrum się pojawi lub nie. Tu wciąż trwają badania i coraz to pojawiają się informacje, że to spektrum jest powiązane z jakimiś genami, ale jest ich bardzo wiele. W związku z tym żadne badania genetyczne nam tutaj nie, nie pomogą zdiagnozować spektrum autyzmu, a też i nie wyjaśniają przyczyny. Wiemy, że to, co na pewno wiemy, to to, że układ nerwowy, szczególnie jeżeli mówimy o mózgu, rozwija się inaczej. Odbiera inaczej informacje, inaczej je przetwarza. W związku z tym buduje się trochę inny obraz świata. Ja mówię inny, to nie znaczy, że gorszy, tak? Tylko po prostu odmienny. Stąd też w tej chwili w zasadzie mówimy o takiej neuroróżnorodności. To jest jedno z takich określeń, które pomaga nam zrozumieć, To, że jesteśmy po prostu różni i że każda z osób może odbierać ten świat w trochę inny sposób. To, o czym warto na pewno powiedzieć, to to, że jest niewątpliwie pewien czynnik genetyczny. Myśmy, ja przed chwilą powiedziałam, że nie ma takiego genu, który odpowiada za spektrum autyzmu i to jest prawda.
Hmm.
Natomiast ten czynnik genetyczny jest wyraźny, ponieważ są takie rodziny, w których jest więcej niż jedna osoba w spektrum. Czasem są to wszystkie osoby w spektrum i czasami jeszcze w tych pokoleniach dziadków czy pradziadków zdarzały się takie osoby, choć bardzo często niezdiagnozowane.
Hmm. Mhm. Coraz y, więcej też stawia się diagnoz y, autyzmu czy spektrum. Z czego to wynika? Czy to wynika z tego, że rzeczywiście jest coraz więcej takich zaburzeń, czy może po prostu wcześniej nie były rozpoznawalne i mówiło się o tym, że dziecko jest inne, niegrzeczne, wycofane? Można, można, można mnożyć te określenia, które, które były przypisywane.
Ja myślę, że to wynika z kilku różnych czynników. Na pewno jest tak, że zupełnie mamy w tej chwili inne kryteria diagnostyczne niż te, które były powiedzmy sobie w latach osiemdziesiątych czy nawet w latach dziewięćdziesiątych. Na początku lat dziewięćdziesiątych do diagnostyki zostało wprowadzone określenie zespołu Aspergera, który wcześniej nie był diagnozowany. W związku z tym rzadko się zdarzało, żeby osoby, które mówią dobrze, które stosunkowo dobrze sobie radzą, mają różnego rodzaju trudności, ale jednak e, mają też przeciętny lub też ponadprzeciętny iloraz inteligencji, były diagnozowane. To się zdarzało, ale nie było to bardzo częste. Po wprowadzeniu, e, wtedy kiedy naukowcy się zorientowali, klinicyści się zorientowali, że takich, takie osoby również spełniają kryteria, że je, właściwie pytanie było o taką granicę, gdzie jest autyzm, gdzie jest zespół Aspergera i zostało wprowadzone to pojęcie do diagnostyki, to zaczęła być oczywiście diagnozowana grupa osób, która wcześniej tej diagnozy nie dostawała. Poza tym trzeba pamiętać, że w latach osiemdziesiątych i wcześniej w ogóle się mówiło na temat autyzmu bardzo niewiele. Bardzo dużo osób było diagnozowanych jako osoby po prostu niepełnosprawne intelektualnie, osoby z innego rodzaju problemami, czasami z problemami psychicznymi. I nikt nie myślał w takich kategoriach, że może to jest właśnie autyzm czy spektrum autyzmu, może to jest tak, że te dodatkowe problemy tylko współwystępują, ale że tak naprawdę dana osoba jest w spektrum autyzmu. To, że teraz więcej diagnozujemy, wynika nie tylko z tych kryteriów diagnostycznych, ale na pewno mamy dużo większą wiedzę jako specjaliści, lekarze, psychologowie, pedagodzy. W związku z tym lepiej diagnozujemy. Wyłapujemy takie sytuacje i takie osoby, które kiedyś by tej diagnozy pewnie nie otrzymały, jakby się gdzieś prześlizgnęły i właśnie by zostały jako osoby niepełnosprawne intelektualnie albo w ogóle, tak jak pan powiedział, trochę dziwne, a trochę wycofane, ale nikt by się nad tym nie zastanawiał, jak to nazwać. Tak jak kiedyś nazywano właściwie depresji i na pewno nie była ona tak powszechnie diagnozowana. Ale mówi się również o wpływie czynników takich środowiskowych, na to, że zwiększa się ogólnie liczba diagnozowanych osób w spektrum autyzmu, czyli tu między innymi wymienia się to, że zostajemy rodzicami w coraz starszym wieku, że jesteśmy w stanie ratować e, takie ciąże i takie maleństwa, których kiedyś byśmy nie ratowali, a są badania, które wskazują na to, że jedna czwarta dzieci, dwadzieścia pięć procent, czyli bardzo, bardzo dużo, dzieci z bardzo niską wagą urodzeniową, poniżej tysiąca pięciuset gram, takie wcześniaczki, będą miały diagnozę spektrum autyzmu. Także tych przyczyn jest bardzo wiele. No i rośnie oczywiście to, od czego żeśmy zaczęli, świadomość społeczna, czyli część osób e, czyta coś albo ogląda jakiś film i myśli, a może to jest właśnie wyjaśnienie tych trudności, które mam na co dzień.
Mhm. W takim razie, jakie objawy mogą nasuwać podejrzenia autyzmu?
To też nie jest taka łatwa odpowiedź na to pytanie, ponieważ e, mówimy o spektrum.
Mhm.
Mówimy o spektrum, czyli z jednej strony mamy tutaj osoby z głębokim autyzmem, a, a z drugiej strony mamy osoby też takie, które no bardzo dobrze mówią, mogą pracować zawodowo, e, mieć rodzinę, odnosić wiele sukcesów. E, I drugim problemem jest też to, że zupełnie inaczej te objawy mogą wyglądać u małych dzieci, a zupełnie inaczej u osób dorosłych. A jeszcze dodatkowo coraz więcej się mówi o tym, że jeżeli chodzi o kobiety czy dziewczynki, no to też ten obraz spektrum wygląda trochę inaczej. I może tak pokrótce, żeby nie, nie wchodzić w duże szczegóły, ale tak jak pan powiedział, przede wszystkim zwracamy uwagę na komunikowanie się takie społeczne, czyli mm, pytanie jest takie, czy dana osoba w ogóle się komunikuje, czy używa języka do komunikowania się, czy mówi.
Mhm.
Jeżeli mówi, to w jaki sposób mówi? Czy na przykład to jest taka mowa, która pozwala na wzajemność, tak, że ktoś słucha, zadaje pytania, podtrzymuje rozmowę, czy bardziej mówi na interesujące go tematy.
U osób, które dobrze mówią, zwraca się uwagę na to, czy dana osoba wyłapuje pewne niuanse w mowie, ten podtekst taki, tak, co, co mamy, to co mówimy między wierszami.
Mhm.
Ale też ta komunikacja ma służyć wzajemnej wymianie. Zwraca się uwagę też na to, co jest kontaktem wzrokowym, jaka jest mimika, czy jest naturalna gestykulacja, czy nie. E, oczywiście to się zmienia wraz z wiekiem. No, nie zmienia to faktu, że e, to są takie mm, rzeczy, na które zwracam uwagę. W przypadku e, osób, które się nie komunikują, pytanie jest, czy jaka jest przyczyna tego, bo mogą to być na przykład problemy w budowie aparatu artykulacyjnego. Ale jeżeli nie, no to z jakiego powodu? Czy dana osoba jest w stanie używać alternatywnych form komunikowania się? Jeżeli tak, to jakich? I czy one również służą wymianie? A jak długo mamy taką osobę uczyć tego? Więc tych rzeczy, na które zwracam uwagę, jest bardzo dużo. Zwracam uwagę też, czy i jakiego rodzaju dana osoba ma trudności z odbieraniem bodźców sensorycznych, bo wiemy i w nowych kryteriach diagnostycznych jest dużo większy nacisk na to położony, że osoby w spektrum autyzmu mają przez ten inny odbiór bodźców dopływających z otoczenia, często są nadwrażliwe na różne bodźce lub mają e, obniżoną wrażliwość, czyli czasami bardzo cichy dźwięk powoduje bardzo gwałtowną reakcję, a czasami mogą sprawiać wrażenie, że nie słyszą. E, Przy czym takie zachowania mogą występować u jednej i tej samej osoby. Efektem takiego przeciążenia sensorycznego, te, takiego stresu, bo no wyobraźmy sobie, że jesteśmy przez cały dzień w miejscu, które jest bardzo głośne, jest nieprzewidywalne, jeżeli chodzi o dźwięki, gdzie nie możemy tego w żaden sposób filtrować, gdzie jest jeszcze niewygodne dla nas oświetlenie, gdzie czujemy każdą część naszego ubrania, no to jest ogromny stres dla organizmu, ogromny wysiłek, żeby sobie radzić. To może dojść do takiego gwałtownego załamania, wybuchu złości, krzyku, płaczu, potrzeby, potrzeby odpoczynku. Więc na to też zwracamy dużą uwagę, tak samo jak na to, czy u danej osoby występują pewne sztywności w zachowaniu, pewne rytuały i tak dalej, i tak dalej. Jest dużo takich objawów, tak jak mówię, one mogą różnie wyglądać w zależności od wieku, płci i poziomu głębokości trudności.
Mhm. Kiedy najwcześniej da się postawić diagnozę?
Tak naprawdę najmłodsze dzieci, które ja miałam okazję diagnozować, to były dzieci koło pierwszego roku życia, ale to są rzadkie sytuacje, żeby w tym wieku te objawy autyzmu były tak bardzo wyraźnie widoczne. Najczęściej, jeżeli mówimy o małych dzieciach, to diagnozujemy dzieci pomiędzy osiemnastym a dwudziestym czwartym miesiącem życia, czyli półtora roku do dwóch lat, bo wtedy już pewne umiejętności, które dzieci mają, e, powinny się pojawić. Mówię tutaj o reakcji na imię, O umiejętności nawiązywania kontaktu wzrokowego, to są w ogóle dużo wcześniejsze umiejętności. O wspólnym dzieleniu uwagi, koncentracji na jednej rzeczy, e, dzieleniu się tymi rzeczami, o takiej zabawie w udawanie i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko umiejętności, które już bardzo malutkie dzieci e, posiadają i rzeczywiście tych dzieci od osiemnastego miesiąca życia do trzeciego roku życia trafia bardzo, bardzo dużo do diagnozy.
Jak często ma Pani do czynienia z tym, że rodzice obserwują te objawy niepokojące dużo wcześniej, ale działa może mechanizm wyparcia i po tę pomoc, po tę diagnozę zgłaszają się no już dość, dość późno?
Tak się zdarza. Oczywiście, że tak bywa, aczkolwiek takich sytuacji jest w tej chwili dużo mniej niż było kiedyś. Rodzice też szukają rzeczywiście wsparcia dla dziecka. Myślę sobie, że dla wielu z nich ten autyzm, mimo że no, oznacza tak, że dziecko będzie miało pewne trudności, obserwują ją swojego dziecka, to jednak wolą działać, wolą coś robić. Ale z drugiej strony też mamy takie, takie osoby, które jako dzieci miały na tyle e, słabo nasilone te e, objawy i na tyle wspierające środowisko, że trafiają do diagnozy dopiero jako nastolatki, wtedy kiedy wymagania społeczne rosną znacznie bardziej, lub nawet jako osoby dorosłe. I jak mówię o osobach dorosłych, to nam, mam na myśli tutaj czterdziestoparolatków i sześćdziesięciolatków, więc e, rzeczywiście ta diagnoza jest w tej chwili stawiana w bardzo różnym wieku.
Mhm. Pytam o to nieprzypadkowo i o ten minimalny wiek, w którym można postawić diagnozę, bo jedną z Państwa inicjatyw był, jest program wczesnego wykrywania autyzmu u niemowląt i dzieci. Na ile udało się ten program rozpropagować szerzej?
Dużo rzeczy się udało. Czyli rzeczywiście żeśmy i wprowadzili i testowali różnego rodzaju narzędzia takie do badań przesiewowych, które można robić chociażby, nie wiem, w, w przychodni zdrowia, można je wypełnić na stronie. Nie po to, żeby zdiagnozować dziecko, bo to nie są narzędzia diagnostyczne, tylko po to, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście pewien niepokój, który mam o rozwój mojego dziecka, jest uzasadniony, czy nie i czy warto się zwrócić do specjalisty i wyjaśnić te swoje wątpliwości, czy może nie ma żadnego powodu do niepokoju. To jest bardzo ważne, ponieważ tak naprawdę kolejki do specjalistów, szczególnie jeżeli się chce to zrobić w ramach systemu, czyli w ramach N F Z-u, są bardzo długie. I no, jeżeli dziecko ma półtora roku i ma czekać dwa lata na diagnozę w ramach N F Z-u, no to to jest więcej, tak i dłużej niż ono żyje, więc e, tu jest e, na pewno te badania przesiewowe są bardzo ważne. Myśmy przeszkolili Pewnie kilkanaście, a może i nawet kilkadziesiąt tysięcy osób w ciągu od dwa tysiące czternastego roku, jak żeśmy wystartowali z tym, z tym programem. E, no, przeprowadziliśmy też tysiące diagnoz właśnie małych dzieci. Mm, I mam wrażenie, że rzeczywiście tu się bardzo dużo zmieniło, co nie oznacza, że to jest wystarczające i że ten system za tym nadąża, bo nie nadąża.
Mhm. A czy autyzm się leczy? Czy można tak, tak, tak to ująć w ogóle?
E, no, <laughs> e, to jest bardzo dobre pytanie i cieszę się, że pan o to pyta, bo jest też wiele nieporozumień tego dotyczących. Autyzm nie jest chorobą, spektrum autyzmu nie jest chorobą. E, u, od strony medycznej jest to zaburzenie neurorozwojowe, ale same osoby w spektrum autyzmu, szczególnie te właśnie dobrze komunikujące się, które występują w roli samorzeczników, podkreślają, że to nie musi być zaburzenie, że to może być inny sposób funkcjonowania. Natomiast ponieważ nie jest chorobą, to go nie leczymy. To, czego potrzebują osoby w spektrum autyzmu, to potrzebują odpowiedniego wsparcia, odpowiednich dostosowań, przy czym to nie są dostosowania takie jak w przypadku osób niewidomych czy z wadami wzroku, okulary, czasami pies przewodnik, czasami laska biała, inne sposoby, tak, opanowanie alfabetu Braille'a do, do, komuniko- do, do pisania i tak dalej, i tak dalej. Tylko tutaj największym wsparciem jest druga osoba. Nie ma, nie ma innego, nie ma lepszego. Są oczywiście wszystkie systemy wspierające komunikowanie się, szczególnie dla tych osób, które nie mówią lub mówią w bardzo ograniczonym zakresie, ale też bardzo ważnym elementem tego wsparcia jest terapia. Tylko że terapia powinna być ukierunkowana bardzo indywidualnie, na uwzględniać potrzeby dziecka czy osoby w spektrum, jej indywidualne, mocne strony, trudności i pracować nad tym, jak wzmacniając te mocne strony radzić sobie w codziennym takim funkcjonowaniu. Na pewno myślimy też o tym, co zrobić, żeby lepiej radzić sobie właśnie z tym odbiorem bodźców, żeby nie dochodziło do takich załamań. Więc jak można dostosować środowisko, bo czasami w miejscu pracy czy szkole wystarczy wprowadzić możliwość, żeby dziecko było na przerwie w jakimś cichszym pomieszczeniu, albo żeby siedziało w słuchawkach i żeby nikt nie zwracał na to uwagi, że to jest, nie wiem, niegrzeczne, czy że nauczycielowi to przeszkadza i już będzie lepiej. Więc staramy się szukać takich rozwiązań, które byłyby dostępne i odpowiednie dla danej osoby. I dotyczy to ogólnie wsparcia, ale również po prostu właśnie terapii tych działań terapeutycznych.
Myślę, że też takim, taką pozytywną zmianą jest to, że coraz więcej miejsc publicznych, czy tam zarządców miejsc publicznych zwraca uwagę na te potrzeby. Są chociażby te godziny w galeriach handlowych, w których nie ma muzyki, jest światło wyciszone. Przyznam szczerze, że Jak zdarzy mi się w tych godzinach być w centrum handlowym, to zdecydowanie też ja wolę. Ale mm, chciałbym zapytać jeszcze o jedną bardzo istotną kwestię związaną z tym wsparciem rodziny, która, która ma dziecko z, ze spektrum autyzmu. Na ile system wspiera te rodziny? Bo wiemy, tak jak pani powiedziała, że są osoby, które sobie lepiej radzą, są osoby, które sobie gorzej radzą. Wydaje się, że te, które sobie lepiej radzą, to w naturalnej kolei rzeczy mają łatwiej, ale mam poważne wątpliwości, czy system zabezpiecza opiekunów, zabezpiecza osoby w spektrum autyzmu takie, które sobie radzą zdecydowanie gorzej.
No ja bym powiedziała, że zdecydowanie nie. To, co pan powiedział, jest grupa osób, którą określa się od kilku lat, używa się takiego określenia z głębokim autyzmem. To są osoby, które się nie, które nie mówią, nie porozumiewają się w dostatecznym stopniu, często mają obniżony iloraz inteligencji, są niepełnosprawne intelektualnie dodatkowo i wymagają takiej opieki dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu przez cały rok, tak? I właściwie przez całe życie. I dla tej grupy ten system jest w ogóle niewystarczający. On w ogóle nie uwzględnia ich potrzeb. I tu właściwie czego byśmy nie dotknęli, to jest, jest źle. Opiekunowie są właściwie zdani sami na siebie. O każdą rzecz trzeba walczyć. Miejsc, które prowadzą działania dla takich osób jest bardzo niewiele, a jeżeli już są, to są nastawione na pracę z osobą w spektrum. Bardzo niewiele miejsc zajmuje się wspieraniem rodziców chociażby, żeby doradzić im, żeby pokazać pewne rzeczy, co można zrobić, co nie, ale też żeby myśleć o przyszłości.
Mhm.
Bo dopóki mamy małe dziecko, które jest w przedszkolu lub w szkole, no to jest dobrze, bo ta edukacja w naszym kraju jest obowiązkowa do pewnego momentu. W związku z tym, nawet jeżeli nie, nie jest ona najlepiej dostosowana, to przynajmniej takie dziecko, taka osoba może wyjść z domu, coś się dzieje. Natomiast po skończeniu szkoły jest czarna dziura, nie ma żadnych miejsc i osoby w spektrum autyzmu, szczególnie właśnie z takimi nasilonymi trudnościami, nie, nie są przyjmowane do D P S-ów, nie są przyjmowane do warsztatów terapii zajęciowej, brakuje zakładów aktywności zawodowej. No tutaj warto, jeżeli ktoś by chciał to pogłębić, zerknąć do raportów N I K u, które są bardzo obszerne i dotyczą właśnie tego, że odsetek osób zatrudnionych, osób w spektrum autyzmu w Polsce, to jest poniżej jednego procenta osób z niepełnosprawnościami, więc to są fatalne statystyki, ale po prostu nie ma tych dostosowań, nie ma tych miejsc. Jeżeli chodzi z kolei o te osoby mówiące. Te osoby, które no, na przykład otrzymują w tej chwili diagnozę zespołu Aspergera, to one też potrzebują wsparcia, chociażby w systemie edukacji, żeby lepiej sobie, żeby też mogły sobie lepiej poradzić, żeby mogły wykorzystać ten swój potencjał, a potem w miejscu pracy.
Mhm.
Nie jest... Bardzo często te dorosłe osoby, samorzecznicy mówią o tym, że nie mogą utrzymać pracy. Co z tego, że mają świetne C V, znaczy świetne C V, w sensie skończyli czasem świetne studia i tak dalej, jeżeli nie ma, nikt ich nie chce zatrudnić, bo nie łapią wszystkiego w lot, bo nie są wystarczająco elastyczni, bo w związku z tym ciężko ich przesunąć ze stanowiska na stanowisko, bo czasem coś rozumieją dosłownie, bo nie mają takich miękkich umiejętności, takich small talków w pracy, w związku z tym no, nie zawierają takich przyjaźni w pracy, tak, i to wszystko są rzeczy, które e, decydują czasem o tym, e, czy ktoś zostanie zatrudniony, czy nie, czy ktoś utrzyma pracę, czy nie.
Mhm. Mhm.
E, Także tu, ja bym powiedziała, system na każdym poziomie nie działa tak, jak powinien.
Mhm. No tak, rzeczywiście ze strony pracodawcy, jeżeli ta osoba ma orzeczenie o niepełnosprawności, to chyba euforia kończy się w momencie otrzymania dofinansowania do wynagrodzenia,
No tak, ale z drugiej strony jest też tak, że bardzo duża grupa tych osób w ogóle nie ma orzeczenia niepełnosprawności.
a dalej nie ma nic. Mhm.
To, co się w tej chwili dzieje w systemie orzecznictwa, to jest, e, no nie wiem, jakiego słowa użyć, e, tak, ale właściwie bym powiedziała, że tak, że to jest skandaliczne, ponieważ orzeczenia o niepełnosprawności z mm, e, takie, które dają rzeczywiście jakieś e, świadczenia, e, są odbierane nawet tym osobom z bardzo nasilonymi trudnościami.
Proszę o parlamentarne <laughs> słowa. Mhm.
Nawet osoby, które bardzo słabo mówią, są niesamodzielne e, w większości e, takich codziennych, życiowych czynności, e, nie dostają tych orzeczeń. E, To powinno być orzeczenie o umiarkowanym stopniu niepełnosprawności, dostają lekkie, niektórzy w ogóle nie, więc no, ta naprawdę systemowo, systemowo w tej chwili jest po prostu źle.
Też powiedziała Pani o zakładach aktywności zawodowej, o D P S-ach i o raportach N I K u. Nawet te najświeższe raporty N I K u pokazują, że już jakby nie wnikając w to, jaka jest przyczyna tej niepełnosprawności, zakłady aktywności zawodowej niespecjalnie w ogóle spełniają swoją rolę tak, jakby to było pożądane. Dziękuję bardzo za rozmowę. Myślę, że jak za rok w kwietniu się spotkamy, to może chociaż trochę <laughs> będzie lepiej i, i, i ta rozmowa będzie miała nieco bardziej pozytywny wydźwięk. Dziękuję bardzo. Joanna Grochowska, psycholog, wiceprezes Fundacji Synapsis, była gościem MedExpressu.
Dziękuję.